Siemaneczko ziomeczki, z tej strony oczywiście Kumi. Dzisiaj was witam na oczywiście drugim moim kanale, czyli Kumak. Dzisiaj sobie pogramy z widzami z Discorda w grę, jaką jest Gun Game. Jest to nowy tryb na Strucidzie. O, widzę, że zostaje zatrapowany DarkKraken.
Niestety.
Widziałem, widziałem właśnie, podjeżdżam tego gościa.
Dobra, dawaj, dawaj go.
O nie, on ma już broń. O dobra, udało się, udało się, dobra, no to łatwiutko.
Tak, tylko że chciałem go zatrapować, ale później stwierdziłem, a co jest z pistoletu.
O, <laughs> to nieźle.
No i nie pykło.
Jeżeli chcecie nagrywać, to wbijajcie na Discorda, bo teraz grają z nami osoby z Discorda, ale są po prostu zmutowane.
Tak.
Ale grają z nami po prostu, są, siedzą na kanale, o tak. O nie, Asek gra z nami, o no to super. Asek dał nam link, więc dzięki Asek. Okej, osoby.
No.
O, teraz mam digielka, to myślę, że łatwy będzie kilik.
O nie, Deagle.
O, ktoś się umie budować.
No to ja jestem.
To ty?
No.
Wow. Siabek.
Siema.
Co to za trapowanko? Ja ci dam trapowanko, mnie. Wow, tu jest trap!
O nie.
Let's go, let's go.
No.
Siubiduba.
A nie mam budulca.
No chodź na dół, chodź na dół, jestem na dole, już czekam już.
Dobra.
No!
No nie wierzę. Dobra, idę tego typa.
Marcel Matras mnie zabił.
Gdzie on jest? Dobra, widzę.
Przepraszam za telefon, ale niestety nie zostanie to zmontowane, bo ja tych filmów nie montuję. Wrzucamy takie jak są, więc zero przeklinania oczywiście i tak dalej, więc mega pogchamp.
Dokładnie.
Dobra, ile ty masz... Nie zabijaj mi go. Ej, gościu, jakiś traper.
No bo są tacy, co ciągle chcą.
Okej. Zobaczcie, zobacz, kto jest pierwszy lepiej.
O kurde, siedem kili już.
No łatwiutko. Nie, ale jak się przejdzie te, przez te pierwsze tam trzy, cztery, to już jest łatwe według mnie.
Dobra.
Ło, gościu, co zrobił? Bo spadłem mi ucieka. Co za świr paleta.
Ej, ja właśnie, ja idę, ja idę na niego, ja idę.
Dobra, już go zabiłem. O, to ty jesteś tam. Nie, to nie ty.
Nie, ja tutaj... No nie, no bo on spadł, uciekł.
Dobra, dzięki. Dzięki za kolejnego killa, byczku. Tam ktoś jest. Dobra, ale to nie jest takie łatwe, żeby trafić z tej rakiety. Nie ma ammo. <laughs> Dobra, let's go trapowanko.
Jeszcze nie, jeszcze nikogo nie zabiłem, więc słabo.
Byczku, byczku. Byczek, czekaj, ja cię strapuję tylko. Czekaj, byczku. Byczku, no czekaj tam na mnie. Byczek. Byczek ode mnie ucieka. Byczku, bo ja nie mam już ammo. Może do mnie strzelać. Wow! Ale agresor, agresor.
Aggressive game.
Agresji. O!
Jest strapowany! Kto jest mistrzem tej gierki?
Kumi. Dobra, pogers.
Dobra, kolejny kill.
Asek, Asek, Asek. Dobre, Asek zabity.
A Asek generalnie z nami nie rozmawia, ale to jest z nami na serwerze.
Diga, digiel, digle mam.
Dobra, tu się strzelam z jakąś kaczką chyba, czy nie wiem, czy to jest.
Pog.
Wow! Wow, wow, kolego, wyluzuj, ja fan, ja fan. Nie wiedziałeś o tym? Powiedz, że ja fan.
No, Kumi to fan, no, twój. To jest twój fan generalnie.
Wow. Przepraszam za telefon, przepraszam bardzo. Wow, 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 ja fan. Jest? No scope? Nie! Ktoś mi zabrał killa.
Nie no, Asek. Tak, dobra, zabiję Aska, strapał on mnie.
Nie! Szymon mi zabił, Szymek Roblox.
Teraz mam Tomigana.
Okej, czekajcie, bo tam jest jakaś bitka. O stary, co tam?
Marcel Matros? Dobra, po...
Co tam u ciebie za klepanie kotletów w domku? Tak.
A, takie normalne, taktyczne.
Dobra, dobra. Dobra, no! Lipkoci! O nie, Asek mnie dogania. Ja mam tą najgorszą broń, bo to jest ta snajperka, która bierze dziewięćdziesiąt.
O nie.
No shit! No jak lipkoci.
Ciężko się gra.
Dobra.
Cebula, to... Dobra, tutaj Polak, cebulak.
Ty no doganiają mnie powoli. No i serio go nie trafiłem tak? To było takie na serio, czy tak?
Ja nie no, ja nie mogę. Mart... O nie, Marcel Matros ma R P G.
Wow! Jest! Udało mi się! Jest! Udało mi się zabić Aska.
Dobra. Nie, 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 nie. No nie no.
<laughs> Dobrze ci poszło.
Free kill, free kill.
O dobra, Lipkoci, ty masz A W P, no. Znaczy... Proszę, przestań, ja fan, ja fan, ja wielki fan jestem.
No właśnie. Kumi to fan.
Dobra, czekajcie. Siup.
<laughs> Ale typek porobiony. Chciałbym mnie strapować, nie ma.
Patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje.
No nie no.
Jest zabity! Jest! Jestem mistrzem, jestem mistrzem. I am the master, master.
Nie, nie!
O nie, dobre.
Nie, miałem nieprzeładowaną już. O nie, o nie, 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 nie.
No, wiadomo.
Najgorzej, najgorzej. Najgorzej, najgorzej, co się może mogło stać w ogóle.
Ja nienawidzę S M G. S M G... Dobra. Udało się.
Ja mam najgorszą broń, bo poczwórną rakietnicę, ona zabiera po czterdzieści pięć i to jest takie, wiesz, dwa razy trafisz?
Serio tak mało?
No.
Jezu. Wiem, że wiem.
Tu ktoś jest na moich plecach w ogóle. Kolego, daj się zabić, ja fan.
Ja mam teraz pompę.
Bo kolega chyba cierpi na tą samą snajperkę, na którą ja cierpiałem jeszcze przed chwilą. Dobra, żebyś...
Nie no, Asek mnie zabił.
O, dobra, umarł. Co? A wygrałem, dobra. Ale znaczy, no, się skończyło, ale wygrałem, <laughs> więc...
To.
Dobra, jeszcze myślę, że jedną rundkę. Ile filmik trwa? sześć minut, no to jeszcze, jeszcze jedną. W ogóle...
Dobra, dobra jeszcze no.
Nie, założył mi się mój ten kapelusz nowy?
Yy,
Charakter? Nie, nie miałem założonego, dobra. Na wczorajszym odcineczku kup...
F F A jest.
Dobra, mamy. Mamy kapelusz wczorajszy, na wczorajszym odcinku kupiony. Jeżeli ktoś pamięta.
Yy, każdy na każdego jest. A jednak.
Ej, czemu?
Nie, Asek wycofał.
Aha, no bo on może...
Asek wycofał.
Co, co zrobił Gun Game? O, spoko, Gun Game są spoczko. Możemy dzisiaj dwa Gun Game pograć. Nowy tryb i będzie odcinek z game'u. Gam, Gun Game, <laughs> jejku, co ja gadam.
Gun Game.
Dobra, let's go. Dobra.
Kto wygra?
Dobra, teraz zabić pierwszą osobę.
Dobra, pierwszy.
Ja widzę Asusia chyba.
A ktoś tam robi pań... A ktoś tam robi tej warzywo gaming.
Warzywo Gaming.
Co tam był u góry na niebieskim domku?
Nie wiem.
Ale mi zabrałeś killa. Dobra, dzięki.
Asek, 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 nie wiem.
Essa. Łatwo.
S. Łatwo strapa mi wziął.
Dobra, kolejny.
Kolejne.
Ajajaj. pięć killi, wow, nice. That's, that's pretty cool. Ale ktoś tam wyskoczył na baspadzie.
Ło.
O Jezu, Famas. To jest najgorsze co.
Ha, fama sama.
O, fa, fa, Famasa masz?
Ja już mam kilka. Fajny kapelusz.
Dzięki, byk. <laughs>
No w te, Dick kontra jakiś.
Wow. No ile ty masz H P? Ale ty panika gaming robię. Ale ty... Jeszcze mi Asyk zabrał. Dobra, nie gram z wami już.
Nie zabrałem.
What?
To kto, kto go zabił?
What?
Nie wiem. Na pewno nie ja, bo ja nie zmieniłem broni.
Ej, mnie, mnie ten. Ja, ja bądź położyłem i mnie zabiło z tą bądź.
Lipkocie jakie trzysta sześćdziesiąt robi.
What the fuck? Ej, da się ktoś zabić.
Tej Lipkocie jakie trzysta sześćdziesiąt robi.
<coughs>
On lata pode mnie i tak...
Jezu, ten Deagle to jest największe gówno, Boże.
O nie!
Ej, mam, ja miałem lagi, miałem lagi.
A, facepalm. Zrobiłem, zabiłem siebie, nie, da, nie masz... A nie, bo cofnęło mi broń teraz. To nie tak dobrze.
Mm, Deagle.
No nie, no nie wierzę, a mogę cię już zabić. Kiedy...
Dobra, kolejny kill. Nie, Asek, ja fan, ja fan, no serio, Asek.
No.
Teraz ja.
Kurde.
Tej, a ten próbuje mnie trapować, ja się zabijam z gościem, a ten tam lata obok mnie.
Nie wierzę.
No! Trapowany już byłeś.
Borys, ty.
Dobra, kto mi zabrał killa? <laughs> Asek, dobrze ci poszło. O nie!
<laughs> Tobie też.
Ale fake trapy to były.
Ja, no, ja ten, ja jeszcze ten. Ja mam dopiero jeszcze nie kill, żadnego killa nie mam, najgorzej. Ja fan, ja fan, ja fan.
Lipkocie i ja fan.
To, to same.
Ło, Asek tam krzyczy.
Dobra, zabity, zabity, dobre.
Dobra, zaraz zjeść śniadanie. <laughs>
Mam dopiero M K. Ale pog.
A M K która jest?
Druga, pierwsza, za pierwszy kill.
Wow, to <laughs> dopiero?
No, bo ja nie mam, widzę, że tutaj nie ma formy dla mnie.
To dobry gracz jesteś. No jak to nie wchodzi nic?
No tak średnio bym powiedział.
Ach. No czemu on się nie ruszył akurat? Dobra, Asek tam wleciał w jakąś dziurę.
Dobra.
No ja przecież tu nikogo oprócz mnie nie ma. Ja sobie strzelam do was.
Asek, dawaj, dawaj go, dawaj. A.
Dobra, nie patrzcie teraz na moją A W P-kę, widzowie.
No.
To nie jest to co zawsze. <gasps> Wow!
A!
<laughs>
<laughs> Pomyliły mi się trapy. <laughs>
Co za mistrz, nie? A! A!
Mistrz.
Co? Już za chwilę. Ale jak wy będziecie gorące to rękę?
Czemu? Czemu? No!
Nie wierzę.
Nie, dobra! Ale dobra, gościu, masz bana normalnie, jesteś banowany w tej chwili.
E, to jest Oliwier Podłoga dwanaście.
A za co jest banowany?
No żartuję oczywiście.
Za... <laughs> A myślałem już, <laughs> by, by było tak pięknie.
No, gościu kolejny ma zero H P.
Macie, możecie zanieść
No, dobra, ja już kilofem go robiłem.
wszystkie razem, czy każdy pojedynczo?
Ja już typa kilofem dojeżdżałem tam.
Właśnie widziałem, ale oczywiście musiałem za...
Mm. Jak nie dostałeś, halo?
Jest. Wreszcie zabiłem typa.
Ej, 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 ja fan, ja fan. Byczek, żartowałem, ja nie fan. Czemu? Ej, nie mogę sprintować, co się stało?
Da się sprintować?
No, no biegać nie mogłem w sensie. Byk.
Przestań! No, <laughs> facepalm, kill yourself. Bo Asik mi z milion... O nie, mam najgorszą A W P świata. Nie, to jest ta, dobra, ona jest całkiem spoczko. Znaczy to nie jest A W P chyba w ogóle.
No ja nie wiem, no ja nie wiem. Dobra, muszę zrobić.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, wiadomo. Bo to jest... Dobra.
Jezu, tu był jego trap.
Dobra.
Boże.
Lipko ci nie ma ciebie.
Asik, dobrze ci idzie.
No bo mam tylko głupiego P M A.
Asik mi... No dobra, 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 fan, ja fan, ja fan, no typie, no ja tylko na Banspada tu chciałem. O, dzięki, Banspad mi uciekł. <laughs> Dobra, to lecę do ciebie, mordo. A ty uciekłeś gdzieś.
No nie, i kolejny typ mi zawalił killa.
Może coś tam wleci do kogoś? Nie, oczywiście, że... <gasps> Tak! Zabiłem Borysa jakiegoś!
No, z- zagadnik który mi zabrał killa.
O, nie! To ja?
Juhu, dziękuję. Tak. Obiłem go za dziewięćdziesiąt pięć.
What? Ale ja wyskoczyłem.
Dziękuję.
S S A robię. Jak ja wyskoczyłem.
Nie, o! <laughs>
Dobra, S S zrobiony.
Przypadkowe trapy postawione byle gdzie. Kocham tą grę.
Właśnie też to uwielbiam, bo tam y, zawsze się y, stawia gdzieś trapa. Wtedy typek zawsze y, jakiś wejdzie na pewno.
Dobra, gościu ma zero H P. Dwóch gości ma zero H P. Ale to jest piękne. <laughs> Asek spada w moje trapy.
Zabiję ich. A ja mam lagi.
Dobra, nie, rakietnica to jest największe gówno, z tego się nie da grać.
No tak, ja się nie miałam nawet.
Jak typ, jak typa nie ma obitego do, do za jeden H P, to, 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 to nie. Nie, minimum sześć chyba.
Ej, no halo, Bonspet mi się nie
Aha.
Jest!
chciał użyć.
Skillofa! O nie, minigun. Borysku, przepraszam, Borysek. Borysku. O, wygrałem, jest, wygrałem. Pierwszy raz miałem miniguna i wygrałem. Dobra, także jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie hashtag wygrana, a ja przypnę wam serduszko, także dzięki wam za oglądanie tego odcineczka. Trzymajcie się, no i cześć, pa, pa, na razie. No, pożegnajcie się.
A jak Kumak gr- grasz for fun teraz?
Pożegnajcie się!
A, do widzenia, do widzenia.
Dobra, pa.
Nie.